Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku w rolach głównych Natalia w roli uczennicy, ja w roli nauczyciela, no i Wy w roli widzów. No, myślę, że lekko nie będzie, więc zaczynamy. No, super. Super sobie zapisałem. Dzień dobry widzowie. Tak już na spokojnie i całkowicie poważnie. Dzisiaj mamy odcinek z misją. Natalia, z jaką misją?
Froncik.
Tak, misja frontflip, widzowie. Dla Natalii to będzie dzień przełomowy. Dla mnie nie tak bardzo, bo już kilka osób tutaj nauczyłem frontflipa, ale mam nadzieję, że Natalia będzie kolejną. Dołączy do tego zaszczytnego grona. Mamy tutaj Adama operatora, który też się tutaj nauczył frontflipa. Później będzie Hubercik, który też tu się nauczył frontflipa. Nie będzie z nami Legwanka, no bo on się jeszcze nie nauczył, ale też jest na dobrej drodze. No, w każdym razie jest odcinek z misją. Natalia się uczy, wy się uczycie i lecimy. Chyba że zacznie padać deszcz. Ale póki nie pada, to jeździmy. Znaczy jeździsz. No, także do roboty. Pełznę do góry. O, Natalia, ja gotowy. Czekam na front flipa. No, musi Natalia cyknąć pierwszego front flipa, żebym zobaczył, jak to będzie szło i na podstawie tego pierwszego będziemy wytykali jej błędy. Jedziemy. Cyk. No, kulka się pojawiła, ale na początku nie było w ogóle dynamiki, zero szarpnięcia, no i dlatego było tylko pół front flipa, ale to mnie tak bardzo nie martwi, jak to, że zaczęło padać, więc nie wiem, jak to będzie.
Pogoda dla koneserów.
Podejście drugie. A no i dalej Natalia to samo, nie ma dynamiki na początku. Gdzie ta dynamika? Młoda, żwawa dziewczyna i nie ma dynamiki. Przykrywamy basenik i chwila przerwy, bo wieje, pada, kropi, a nie o to chodzi, żeby się pochorować, więc przykrywamy i idziemy na przerwę, wrócimy jak będzie lepiej. Czekamy, aż przestanie padać deszcz, ale przynajmniej analiza zaliczona, więc czekamy.
Wiadomo, co poprawić.
Otóż to. Proszę Państwa, przybywam do Was z przyszłości, bo ja już wiem, że w filmie nie padły do Was ważne słowa. Padły one 1000 razy do Natalii, ale nie padły do Was, czyli nie powiedziałem, jak teoretycznie zrobić front flipa, a to jest jednak ważne, abyście coś z tego filmu wyciągnęli, więc sięgnę sobie po jakiś rower i już Wam pokażę, jak się to robi. Front flip w trzech słowach, czyli siła, dźwignia, kula. Siła, dźwignia, kula. Co to oznacza w praktyce? To znaczy, że najeżdżamy sobie na nasze wybitko do basenu z gąbkami, bo nie biorę innej opcji pod uwagę niż basen z gąbkami. Najeżdżamy z normalną prędkością, lekko podbijamy przód, nie ciągniemy nie wiadomo jak, tylko tak delikatnie go podbijamy na końcu wybicia i później tak. Siła, bo siła musi być, dźwignia, czyli ciągniemy do przodu, podciągając nogi pod tyłek i kula, która jest najważniejsza, czyli kulimy głowę tutaj. Nie zostawiamy głowy z przodu, choć to jest taki naturalny odruch na początku, ale jest to błąd, ponieważ jak się zrotujecie, nie zobaczycie lądowania i nie będziecie kontrolować rotacji. Najważniejsza jest kula i jak macie kuleczkę, podciągnięte nogi, bardzo szybko się wtedy rotujecie I mało, na szczycie lotu, już tutaj między kolanem a widelcem widzicie lądowanie. Więc już teoretycznie wiecie, jak zrobić. Teraz Mateusz, który się wygrzebuje z gąbek, pokaże, jak się pięknie tutaj nauczył front flipa. Jak to oceniasz?
Fajnie to stąd wyglądało.
Proszę Państwa, mamy to. Znaczy sztuczki nie mamy, ale mamy słońce, wyschło, nie pada i zaraz będziemy to mieli. I mamy Hubercika, dotarł Hubercik, który w swoim pierwszym skoku zaprezentuje obecnej tu Natalii, jak wykonać poprawnie front flipa. Wykona to w moim imieniu, więc Hubercik, postaraj się, żeby wstydu nie było.
Oczywiście.
Tak, a Natalia, tak jak mówiliśmy podczas analizy, to samo co było, tylko wcześniej. O, ja już na stanowisku jestem gotowy. O, to się nie nadaje. Hubert, do powtórki. <laughs> Drodzy Państwo, co tutaj się dzieje? Hubercik, jesteś proszony o udzielenie dobrego przykładu. No było po prostu w porządku. Szału Hubert nie było, ale było w porządku. Natalia, jak tak zrobisz, to robisz z dużego, a później idziemy na poduszkę. Więc hop siup. No lepiej, ale za późno. Ona się wybija do góry, czeka i dopiero się rotuje. A front flipa trzeba, widzowie, od razu po prostu. Dynamika musi być na starcie, a potem luz. Potem to można sobie bar spiny liczyć, a nie myśleć o kręceniu front flipa. Proszę Państwa. Uff, na przykład pastrana flipa ja widzę na ziemię, nie? No, jedziemy. <laughs> Boże, Boże. Wcześniej miała wyjść z wybicia, a nie wyjść z roweru. <laughs> Natalia, wcześniej wyjść nie znaczy pożrej kicker. Czy ja powiedziałem w którymś momencie, żeby zjadła wybicie? Zaraz mi basen przeleci. A nie o to tutaj chodzi. Tragicznie. Widzowie, to jest ten moment, kiedy Natalia powoli traci wiarę. Przychodzi taki moment, kiedy po paru próbach nie ma progresu, a wręcz przychodzi regres. Trzeba tutaj albo zmotywować Natalię, albo po prostu zmienić trik na chwilę. Tak chyba zrobimy, na chwilę zmienimy trik. Też nie chodzi o to, żeby się Natalia nam zniechęciła do tego triku, więc się nie może w nim za bardzo zapętlić, więc zmienimy Natalia trik, a później do tego wrócimy. W ogóle widzowie, to ja wam taką ciekawostkę powiem. Ostatnio jak tutaj Natalia była, pokazała mi klip związany z jej flip barem. Ja mówię, Natalia, zacina ci się flip bar spin. Natalia zapytała, Paweł, co ja mogę z tym zrobić? Ja powiedziałem, Natalia, już jednego takiego oduczyłem zacinającego się flip bara, mianowicie nauczyłem go dwóch bar spinów i wtedy ten jeden wychodził już płynnie. No i tak samo Natalia się nauczyła flipa z dwoma barami. No, więc Natalia teraz flip z bar spinami. Na odmułkę.
Otóż to. Jedziemy. Flip. Brakło w nim tylko dwóch bar spinów, ale muszę powiedzieć, że jest tak zimno, tak wieje, że zaraz zamarznę. Nie, wiatr jest tylko w twojej głowie. Więc dawaj, Natalia, dwa bar spiny, bo zaczyna kropić deszcz. To zimno, ten wiatr, ten deszcz, to wszystko jest, Natalia, w naszych głowach. Bar spin, bar spin. Normalnie czas na trzy. Czas na trzy, proszę Państwa. Jak będzie narzekała, że coś niepewne te dwa, to uczymy się trzech i tyle, no inaczej nie będzie. A teraz, proszę Państwa, w ramach treningu podrzucamy gąbeczki, przykrywamy basenik i
Idziemy jeść babeczki!
No idziemy jeść. Nie uwierzycie, moi drodzy, ale przestało padać. I podejście mamy trzecie chyba dnia dzisiejszego i zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze mamy chwilę słońca, więc trzymajcie kciuki, żeby to było trzecie i ostatnie podejście. Słońce tam normalnie znikło za chmurą. Tu zaczyna kropić deszcz. Spójrzcie, widzicie to? A Natalia tam na górze od 5 minut ustawia głośnik zamiast jeździć. I Hubercik, zaprezentuj, jak trzeba. I Natalia front flip. Prawie że front flip. No i Hubercik elegancko się kręciłeś. Teraz Natalia, ty zrób tak samo. Karolina, czego Natalia nie robi, co my robimy?
No nie robi tak. Siu!
No, to teraz Natalia tak musi zrobić. No i coś lepiej teraz szło. Lepiej szło?
Mówiłam. <laughs> Ciocia nauczy Natalkę.
O, Hubercik, cyk. Elegancki front flip z dużego kickera, z dużego najazdu. I powiem wam, że z dużego jest dużo, dużo prościej, więc dlaczego męczę Natalię z małego? Najpierw technicznie uczymy się tu, a potem możemy sobie przekładać wszędzie indziej. Hubert, padnij. No, brakuje tutaj dynamiki i teraz Natalka sobie z Bonera. Będzie z Bonera?
No co ma nie być?
A ty robisz z Bonera?
Do tunelu wjeżdżam.
No, dawaj. Dawaj, Hubercik, pokaż, że się da. Jedzie Hubercik, pyk. I co? Łatwiutko, nie? No, dawaj Natalka z Bonera i kończymy ten spektakl. Ale słonko! Cyk! No i kurczę, z Bonera się kręcił lepiej niż z wybicia, ale nie o to tutaj walczymy. To było tak po prostu na zakończenie dzisiejszej frontflipowej walki. Dzisiejszej, bo oczywiście ten odcinek dopiero widzicie wtedy, kiedy ta walka będzie zakończona sukcesem, ale na dzisiaj zawieszamy to, bo się Natalia zapętliła i widzimy się dnia kolejnego. Za sekundę wracamy do kolejnego treningu Natalii, ale wcześniej maszyna losująca musi wybrać osobę, która zgarnia zgrzewkę Tigera, więc
Wklejamy sobie tutaj link z poprzedniego odcinka, pobieramy komentarze, jeszcze nie, mamy tutaj 5 plus 3, 8, pobieramy teraz sobie komentarze wszystkie i
startujemy z losowaniem.
Mamy. Mamy Piotr Czekański 833, taktyczny komentarz zdobywa nagrodę, także taktyczny komentarz okazał się zwycięski, więc gratuluję i w tym odcinku mamy te same zasady, a teraz wracamy do ostatniego treningu Natalii przed ostatnim przystankiem Masters of Dirt. Dzisiaj idziemy troszkę na łatwiznę, troszkę na skróty i będziemy atakować duży kicker. Natalia gotowa?
Gotowa.
Jedziemy z dużego. No, coś tu się kręciło, brakuje, ale rower już stoi, widzicie.
O kurwa.
No, widzisz, i jest rotacja. Bo generalnie, proszę Państwa, z dużego jest dużo, dużo prościej. Z tym, że mimo że na poduszkę jest to samo wybicie, to nie znaczy, że to się przełoży 1 do 1, dlatego że tam jest po prostu step up, a tu mamy de facto step down. Ale no ważne, że coś się kręci i zostajemy na dużym. Pewnie, że kulka przyspiesza. I po to właśnie jest analiza, po to jest 240 klatek i teraz widzimy, co trzeba poprawić, czego nie trzeba poprawiać, ale generalnie już jest git. Najpierw szarpnięcie, potem zwijamy się w kulę, dociągamy. Cyk. I jest mniej więcej na koła i tym samym zamykamy sesję dzisiejszą, bo ja zamarznę, Natalia się zajedzie, a nie o to tutaj chodzi, więc przetrwaliśmy ostatni trening i już i teraz mogę Wam powiedzieć, że wszystkie te lekcje, wszystkie te próby, wszystkie te podpowiedzi i cała ta praca nie poszła w las, dlatego że Natalia pojechała na pokazy i już na treningach podjęła się tam zrobienia front flipa i co? I zrobiła tam front flipa z pierwszej próby, więc bardzo mi jest miło, że mogą się do tego sukcesu przyczynić. Nie tylko ja, dlatego że wiem, że szaman też tutaj dorzucił swoje 5 groszy i pewnie parę innych osób, które podpowiadały Natalii też. Także cieszę się, że miałem w tym swój udział i to by było chyba na tyle.